Cześć wszystkim, z tej strony Tasak, a to kolejny odcinek z serii The Sims cztery, z serii wyzwania stu dzieciaków z gry The Sims cztery oczywiście. Zaczynamy w miejscu, w którym poprzednio skończyliśmy, czyli jak nasza e, Jelena wróciła ze szpitala z małą Arizoną, która już jest u nas w pokoju, zawsze na tym samym miejscu, co mnie zawsze cieszy. Chyba poprzednio nawet tutaj został e, ten... E, Boże... Ta kołyska została, więc <laughs> dlatego tam jest. E, dobra, co tam mamy u reszty? Lexa, czy z tobą wszystko w porządku? Dlaczego jesteś w biurku? E, nie będę się nad tym jakoś długo zastanawiać. E, dobra, weźmy się na, najpierw za Nikodema. Tak, za Niko-, Nikodem Derek, dobra. Nikodema, kiedy ty masz urodziny? Urodziny masz za trzy dni. Czy w trzy dni to zrobimy? Mam nadzieję, że tak. Co tam potrzebujesz? O, pęcherz. Idealnie, skorzystaj. Lexa, co ty potrzebujesz? Mm. Ty potrzebujesz trzeciej umiejętności. Tobie najbliżej oczywiście do logiki. A tego się nie spodziewałam, ale dobra. E, graj w grę Simowie na zawsze. Ty co tu masz? Rozmawiaj, graj w grę. Dobra. E, graj w grę. Dalej, Bolin. Bolin potrzebuje do toalety, więc pójdzie sobie do toalety. E, a później coś z tym zrobimy. Czekajcie, mieliście mieć urodziny? Zaraz nie. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jesteście piątkowymi uczniami. E, ty dopiero co jesteś piątkową, ale masz już tą... Mm, masz już e, zaliczoną aspirację. I... Czekaj, ty jesteś uczulona na laktozę, więc churrosy możesz zjeść nie za bardzo. Sałatkę? Nie. Pierogi z warzywami? Możesz. Podziękujemy temu. Też dziękujemy. Ty masz coś do roboty, ty co robisz? Ty się zajmujesz Derekiem, dobra. To się albo i nie zajmujesz. Ale weź się przebierz może z tego, e, z tego ubrania szpitalnego, stroje. Zmień strój na ten zimowy. To wyrzucimy. Tam to wyrzucasz. I wyrzucasz czy nie? Co ty robisz? Była aktualizacja jakoś, jakaś i ci simowie jakoś mi tu... Nie wiem, co oni wyrabiają w ogóle.
Czy w tym, w tej lodówce nadal jest coś brudnego? No po prostu talerze są prawdopodobnie i dlatego. Dobra. Serio. Chodź tu. Napraw to. Ty natomiast zejdź z komputera. Ty graj w grę komandor klawiatury. I ty masz odrobione lekcje? Masz. Kurde. Hmm. No możesz, nie możesz uzyskać. Co możesz porobić takiego? O, czekaj. Daj, nie tu, tu, daj mi. Mm. Manierę. Wiesz co, idź pobiegaj, by oczyścić umysł. Ty jesteś w miarę tutaj normalnie zadbana. Derek płacze. Czy Krishna przejdzie się do niego? Czemu wziąłeś talerz stamtąd? Nie wiem, ty nakryj imprezowe nakrycie Bordo. Czemu nie? Mm, ty co robisz? Czy bierzemy się na bal? Na razie nie. E, weź wytrzyj. Ty natomiast... Właściwie trochę komunikacji robisz, ale nie. E, chodź do klocków i pobadaj kształty. A ty natomiast jesteś dalej głodna, czy już zjadłaś? Zjadłaś. To to odłożymy i nakryj bordo jeszcze raz. Czy ci się zwiększają maniery? Tak. I jak wszystko masz porobione, to baw się w szpital. Wykorzystamy. Czy ty znowu... Czy ty musiałeś zepsuć komputer? Ech. Dobra, chodź tu. Napraw to. A ty w tym czasie możesz się bawić wspólnie w ten szpital? Czy nie za bardzo? Nie, nie możesz się bawić wspólnie, ale możecie tutaj sobie pobyć. Nie, e, czekaj. Ty idź, e, weź prysznic, a ty naprawisz ten komputer. O, zdobyto odczucie względem Jeleny. Oho, okej. Ty się bawisz w szpital i z tego co pamiętam, to szpital pomag- pomagał w empatii właśnie. Ty, nie, nie, nie. Idź się baw w ten szpital jeszcze, a ty dalej biegaj, by oczyścić umysł.
Bo to pomaga w kontrolowaniu emocji, a ty masz te kontrolowanie emocji bardzo... No cóż, widać zresztą, jak to wygląda. Ty się tu uczysz, Derek śpi, Krishna zajmuje się Arizoną. Ty się kąpiesz. Do snu jeszcze trochę. Ty tam się jeszcze chwilę pobaw, bo ci się zwiększy ta empatia. O, dobra. Dobra. E, styknie mi naprawiania. Ty i... Nie, nie idź spać jeszcze. Ty się pobawisz w szpital, a ty pójdziesz się właśnie wykąpać. Mm. Albo pójdziesz spać. Dobra. Ty idź się wykąp. Ty jeszcze biegasz. Dobra. Mi to pasuje. To kontrolowanie wzrasta. Fajnie. A ty weź kończ ten obraz tutaj. Młody, jak ty tam się czujesz? Trochę głodny jesteś, co tam prosisz go? Eee, poproś o jedzenie, Krishna. Niech w odpowiednim momencie. E, dobra, czy ty możesz tutaj otworzyć? A, tosty są zepsute. Weź porcję sobie. E, nawiązywanie przyjaźni, wzrost wartości manier, spadek empatii. E, postaw na jeden wielki gest. E, to by potrzeba w kontrolowaniu emocji. Dobra, to mogę już do lodówki włożyć. Natomiast ty zjedz. Tak, zjedz to, co trzeba. Mm. Ty idź się wykąp jeszcze. Ty natomiast pęcherz. I też już do spania. I ty też, jak się już wykąpiesz, to ty jeszcze zaliczysz to. Weźmiesz jakieś resztki i pójdziesz do spania. Tam wokalistka nam się robi. Dobra, ty już jesz pomału. Już się najadłeś, jeszcze chwilę. E, niech on cię zostawi w spokoju. Ile u ciebie potrzeba w ogóle? Pęcherz, dobra, skorzystaj z tego nocnika jeszcze. E, to już jest puste. Oczywiście, że jest puste. Więc się wyrzuci. Skorzystaj z nocnika.
Ty jeszcze malujesz? Ile ci zostało tego malowania? No powiem ci, dużo namalowałaś, mimo tego, że jeszcze trochę ci zostało niby. Ciekawie. A chciałabym, żebyś położyła synka spać. Bo on już jest zmęczony, ale fajnie byłoby, jakby mu, jakbyś mu przeczytała, bo wtedy rozwijasz mu wyobraźnię. Także no ile ci tam jeszcze zejdzie? Chwilę. O, skończyłaś? Czemu trzeba wyrzucić obraz, powiedz mi? Od kiedy coś takiego weszło? Bo... Ech, czytaj małemu dziecku do snu. Dobra, nie denerwujmy się. Idź położyć Nikodema spać. E... Halo. A, kurde. Ach, pomyliłam dzieci. Czytaj mu do snu, a ty do spania. I my się widzimy już z samego rana. Dobra, bo dzieciaki już nam zaczynają wstawać. W nocy e, zapłakała nam Arizona. To wykonaliśmy skuteczne, e, super skuteczne, e, sku-, super skuteczną opiekę. O, o to mi chodziło. A teraz zrobimy sobie jakieś śniadanie. Musimy zrobić o, wegetariański hot dog w tortilli. Zrobimy to, bo bo, bo, bo e, będą mogły zjeść to nasze wszystkie dzieciaki, a jak pamiętacie, niektóre z nich mają wielkie problemy z e, co mi się dzisiaj dzieje, że nie mogę się wysłowić, a nie mają wielkie problemy z laktozą. Na pewno Lexa i Kora przecież mają problemy. Dlatego też trzeba e, dostosować jedzenie pod nie. Który ty masz poziom gotowania w ogóle? No, dziecko lub wnuczek osiąga szczyt kariery zawodowej. No ciężko to będzie niestety yy, zrobić. Tu możemy w takim razie, razie wziąć coś innego. Bądź rodzicem dziecka, który ma trzech przyjaciół. Przyjaźń się z trójką swoich dzieci. Dziecko bierze ślub. Wykonaj interakcje towarzyskie ze swoimi dziećmi lub wnuczętami dziesięć razy. Miej czwórkę wnucząt. Czwórkę dzieci lub wnucząt staje się twoimi dobrymi przyjaciółmi. A super rodzic. Osiągnij czwarty poziom umiejętności wychowawczych. Skarć swoje dziecko, małe dziecko, dziecko lub nastolatka pięć razy. Pomagaj dziecku w odrabianiu lekcji cztery godziny. Eee, super rodzic weźmiemy. Bo to możemy zrobić. Skarć swoje małe dziecko, dziecko lub nastolatka. Ech, tylko teraz za co skarcić te nasze kochane dzieciaki? Co tu mamy?
Hmm. Wychowawcze. Hmm. No, ciężko byłoby nam za cokolwiek skarcić. No ta jeszcze śpi w ogóle, bo ona się późno położyła. No, jeżeli coś nam tam wyjdzie, to e, skarcimy. Co ty masz? Czyli czas odpocząć. Zbyt długi brak snu? Przecież ty cały czas niemal śpisz. No Nikodem też nam śpi, ale on zaraz się go obudzi. Ty już zrobiłaś jedzenie? E, a gdzie to jedzenie jest? Czy ja je schowałam? Czy mi się wydaje? Nie. Churrosy. Halo, gdzie nasze jedzenie? Co tu jest niedobre znowu? A, jajka na toście. Halo, ty miałeś zrobić... E, nie baw się z dzieckiem, znaczy możesz się bawić, ale miałeś zrobić hot dogi. Mm. A, już chyba wiem dlaczego. Tak, bo to jest jedna porcja tylko. Hmm. Gotuj. A raczej nie, dobra, czekaj się. A... No, pojaw się okienko, pojaw. O, właśnie. Podaj śniadanie. Nie, no tak nie mogę, bo <laughs> muszę wiedzieć, co ma y, laktozę. Niestety dzieci z nietolerancją laktozy są przerąbane. Mm. Ciasto ryżowe. Jaki długi opis. Tosty z serem. No nie, bo mają laktozę. Churrosy nie. To jest bez laktozy. Parówka w cieście. Tacos tofu. O. Na przyjęcie to będzie więcej. I zrób obiad, a ty natomiast co tu robisz? Postaraj się zasnąć? Nie. Poproś, poproś Krishnę, żeby ci położył do łóżka. Ty, e, malec, wstawaj. Mm, nie to. Idź skorzystać i później idź e, badać kształty. Kto płacze?
Czemu płaczesz? A, okropne święto. Okej, dobra. E, to idź pobiegać, by oczyścić umysł. Ty, czy ty wygrałeś w końcu w tą grę, czy nie? Tak, wygrałeś, super. Mama tutaj już robi jedzenie, ty się bawisz na, na drabinkach, ale idź się pobawić jeszcze w szpital. To może tą empatię jeszcze ci trochę się zwiększy. Mm, Puderek płacze też w ogóle. Dobra, ale ty... E, zawołaj simów na posiłek. Niech wszyscy przyjdą zjeść. Ty, Krishna, też możesz, jak chcesz. Ty, chodź tu. Chodź zjeść. Też możesz przyjść, maluszku. Jeżeli chcesz, to bierz i jedz. O, wszyscy przyszli. Super, to mi się podoba. Tylko że no nie ma krzesła dla wszystkich. No niestety potrzebujemy powiększyć dom, ale to już wkrótce. Bo ile mamy pieniążków? Mamy czterdzieści pięć tysięcy plus e, ile ten dom jest warty? dwadzieścia cztery. Musimy się mocno skupić na tym, żeby pozarabiać pieniążki. I wtedy... Dobra, teraz, dobra. E, obraz abstrakcyjny, rób ten obraz. W ogóle jaką tu masz nieskazitelną... Tą nieskazitelną e, reputację. Aż mnie zadziwiasz normalnie, Jelena. I ty niedługo będziesz miał urodziny. Hmm, to czekajcie. Czekajcie. Brand nie. Który to był? Antoni Przyzwaniec nie, bo my mamy z nim dziecko. To był chyba Piotr Jerz. Prawda? Piotr Jerz? Czy to kto, u któregoś z dzieciaków był? Hmm. Nie tu. Może u Leksy. Wiktor Feng. Tylko czekajcie, czy my z Wiktorem nie mamy już dziecka? E, czekajcie, malutka jest z... Nie, z Tomaksem. Dobra, to czekajcie. E, u którego to było? Tak, u niej. Więc mamy niedzielę. Wiktor. E, zaproś do spędzenia czasu na tej parceli.
No i zaraz tu będzie. Idealnie. Dobra. Ty... Krishna nam za dużo rzeczy tu robi. Nakryj stół. Codziennie nakrycie beżowe. Ty powinieneś jeszcze te dwa punkty tu zrobić, no ale... Dobra, nieważne. O, przyszedł Wiktor. To ty... Chodź tu, przywitaj. Przyjazne powitanie. Yy, przyjazne powitanie. Albo flirciarskie w sumie. O. Jest smutny. Co tam? Pierwszy pocałunek. Czy my już z nim kręciliśmy? Czy on taki flirciarski już się zrobił? Co jest? Yy. Popraw mu humor. Uwodzicielska poza. Czy mam jakąś czułość? Czekajcie, flirt. Wręcz mu różę. Czekajcie, no bo ja nie przypominam sobie, żebyśmy z nim mieli jakieś dziecko. Przecież nie jesteśmy w ciąży. Eee, Bolin, Derek. Derek jest od Krishny. Arizona jest od Tomaxa. Muszę sobie gdzieś na kartce pozapisywać wszystkie te imiona, żeby pamiętać. Dobra. Dajesz mu różę. Super. Okej. Romantyczny flirt. Zapytaj, czy jest w związku. Ech. Opowiedz jeszcze sprośny żart, póki ja to znajdę. Flirt. Zapytaj, czy jest w związku. Romantyczny flirt. E, gadka na po... O, jest małżeństwem. Ale już mam. Zostaw dziecko, masz tam Krishnę. Masz pierwszy pocałunek, czy będzie? O, oczywiście, że jest. Czy w takim razie my już możemy tu? Oczywiście, postaraj się o dziecko z Wiktorem. No oczywiście, że pójdzie. A tak trochę przy dziecku, ale no cóż. Nie mam innego wyjścia. Ty co robisz? Idź się pobaw kształtami. Ty mm, potrzebujesz do łazienki, więc idź do łazienki. Ty natomiast ty się czujesz dobrze, chociaż możesz przyjść tutaj do łazienki i pobawić się w szpital. To tak szybko, póki jeszcze Barbara tam trwa, bo potrzeb- będę potrzebować łazienki.
Okej, ale ty nie śpij, tylko chodź tu sprawdzić, czy się udało. Udało się, czy nie? O, oczywiście, że się udało. Będziemy się spodziewać e, nowego dziecka. Ale, dobra, chodź tu, weź prysznic. E, albo nie. Czekaj. Czy ty mu powiesz? Nie, nie powiesz mu. A, nie, nie wiem. Idź kontynuować obraz, ty się tam baw, ty co potrzebujesz? E, nic. Czemu ty się bawisz w ogóle? Idź się pobiegać chwilę. Niech mały nam tutaj biega. E, niech bawi. Ty, aha. Okej. Okay. E, bo cię tutaj Krishna zostawił, a gdzieś znikł. Poszedł do innego dziecka, zostawił cię. A ty przygnębiony jesteś. Czemu? Prawdopodobnie przez to, że widział, jak, jak jego ukochana flirtuje. O, ty skończyłaś? Nie, jeszcze nie skończyłaś. Się zastanawiasz nad tym obrazem. Eee, stój. O co ty ją chciałaś poprosić? Ech, przyjazne. Hmm, aktywności? Nie. Czułości? Nie. Głębokie zamyślenia? Nie. Komplementy? Nie. Narzekanie? Nie. Plotka? Nie. Przyjazne. Pogawędka? Nie. Zainteresowania. A, oczywiście o to chyba pewnie chciała zapytać, bo nie ma innego. Uuu. Jesteś zraniona. Dobra, prosisz o radę. To poproś. Okej, zaginiona zabawka. Chcę się pobawić jedną ze swoich ulubionych zabawek, ale nie mogę jej znaleźć. Zaczynam za nią tęsknić i jest mi smutno. Szukaj dalej, pobaw się inną, smutek to nic złego. Eee, no smutek to nic złego. Dobra, ty już ty chyba narysowałaś, tak, namalowałaś, przepraszam, tysiąc osiemset, no nie jest dużo, ale to zawsze coś. Jezu, poczucie spełnienia, inspirująca artystka i zmęczona jesteś, dobra, to idź się połóż, bo ty w sumie w nocy bardzo mało spałaś. To prawda. Ty jeszcze tutaj się chwilę bawisz. O, idź się załatwić. Idź się załatwić. Czy ty dalej tutaj w krzesełku jesteś? Krishna, halo, gdzie ty jesteś?
Yy, niech sp- spróbujcie pire z dyni teraz. Ty odśnieżasz, okej. Idź pobiegać. Ty nie wiadomo co robisz. Idź się pobaw w szpital. A ty dalej baw się na drabinkach. Bo tego będziesz potrzebować. Ty już jesteś nakarmiony. Wystarczająco. Tak, bo ty cały czas tam jest, cały czas utkwiłeś w tym krzesełku, niestety. E, daj się położyć do łóżka Krishnie, mm, bo Jelena musi się przespać chwilę. No niestety. Mm, jest troszkę wymęczona. Kto tu idzie? Idzie Lexa. Ty nie miałaś biegać chwilę? Jeszcze, jeszcze idź pobiegać chwilę. Biegaj, by uczyścić. O! I Arizona już ma urodziny, niestety. Dobra. Yy, więcej opcji. Nie, czekajcie, więcej opcji, opieka, postarz. I zobaczymy, jak będzie wyglądać. Co będzie miała i ma rozpromienione. Okej. Okay. Jaki słodki kapelutek. Dobra, nawet mi się podoba. Tylko czekajcie, bo trzeba coś wstawić. Mianowicie trzeba to jedno łóżko dać do wyposażenia. Yy, bałwan. Okej. Automatyczny imbryk ze stali szlachetnej. Okej, tego nie, nie widziałam. No, możemy sobie postawić. A potrzebujemy drugiego kojca. Yy, bo mamy jeszcze małego Dereka, ale potrzebujemy też coś dla Arizony. Gadżet szpiegowski. Dobra, zostawimy sobie to worek gotówki. Nie wiem, skąd my mamy te rzeczy. Komody też możemy sprzedać, będziemy mieli więcej pieniędzy. Tylko pingwinka sobie zostawimy, bo damy go w drugim, w nowym mieszkaniu. Dobra. Co tu się działo? Ojej. E, nie to. To daj mi ją. I opieka nad dziećmi. Nakarm. Piersią jeszcze. Niech będzie najedzona. Nikodem.
Nowe rodzeństwo. <laughs> E, niestety nie podoba mu się, że będzie miał nowe rodzeństwo. E, jak tam z twoim pęcherzem? Dobrze, no niestety nie będę cię już zmuszać. Idź się e, pobaw klockami jeszcze. Ty się bawisz? Nie. Oczywiście, że kontemplujesz nad światem, a ty patrzysz na nowe dziecko. Eee, pobaw się w szpital. Ty się kąpiesz, ale jak się wykąpiesz, to idziesz jeszcze pobiegać. Tak, męczę tych simów z tymi skłonnościami, ale muszę się w końcu tym zająć, bo wcześniej strasznie, strasznie to bagatelizowałam i nie zwracałam na to uwagi. A teraz trzeba po prostu coś z tym zrobić. O, i ty masz już dziewiąty poziom, więc to mi się podoba. Idź sobie jeszcze pograć na komputerze, mm, bo to też ci się przyda. A ty robisz sobie kawę. To od tej kawy się uzależnisz, ja to wiem. Ty się tu bawisz. Mm. Dobra, i tym miłym akcentem, że ona sobie pije tą kawę, zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście na Discorda, na Facebooka oraz na Instagrama oraz na drugi kanał, czyli Świat pod Ostrzem. Oprócz tego zachęcam do komentowania i do lajkowania oraz do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!